Nowenna ku czci Opatrzności Bożej za wstawiennictwem świętego Ojca Stanisława Papczyńskiego. Dzień szósty za wątpiących i pogubionych w wierze, za walczących przeciw Chrystusowi i Kościołowi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Razem ze świętym Ojcem Stanisławem Papczyńskim Tobie, Opatrzności Boża, powierzamy dziś wątpiących i pogubionych w wierze, jeszcze szukających Chrystusa i tych, którzy wiarę zupełnie utracili. Polecamy tych, którzy odrzucają Chrystusa i Jego Ewangelię, którzy walczą przeciwko Bogu i Jego Kościołowi. Prosimy za tych, którzy chcą stworzyć nowy świat pozbawiony Boga i Jemu wrogi. Za tych, którzy pragną sami stać się stwórcami nowego świata i uzurpują sobie miano Zbawicieli ludzkości. Boże, najlepszy Ojcze, przygarnij wszystkich, za których się modlimy. Napełnij ich na nowo Twoją miłością i Twoją łaską. Rozpal w nich tęsknotę za Twoją obecnością, Twoją miłością, Twoją opieką. Posyłaj im Twego Świętego Ducha, aby w Chrystusie odnaleźli przebaczenie i zbawienie, aby w Jego otwartym sercu znaleźli pocieszenie, pokój i odpoczynek, których tak bardzo pragną. Ochraniaj ich i wspieraj, bo przecież Ty nie chcesz śmierci grzesznika, lecz aby się nawrócił i miał życie. Napełnij wątpiących i pogubionych Twoją miłością. Wlej w nich wiarę i nadzieję. Przemień wrogów Chrystusa w Jego apostołów. Tobie, Opatrzności Boża, powierzamy też nas samych, naszych bliskich i wszystkie intencje złożone do tej nowenny. Nie pozwól nam odłączyć się od Ciebie, ale prowadź nas wszystkich do radości nieba.
Jezus nieustannie i do końca pragnął wypełnić wolę Ojca. To było Jego powołanie i misja. Pełnimy wolę Ojca na wzór Jezusa, gdy żyjemy naszym powołaniem, które jest wolą Boga dla nas. A pierwszym naszym powołaniem jest to, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Prośba dobra sama w sobie może nie odpowiadać woli Bożej i nie zostać spełniona. Będzie spełniona tylko wtedy, gdy zgadza się z mądrością i wolą Boga. Jeżeli Pan zechce, jak pisze święty Jakub. Każda prośba za siebie lub za kogoś, aby wzrastać w wierze, nadziei i miłości, aby stawać się świętym w całym postępowaniu, zawsze będzie wysłuchana, ponieważ wolą Bożą jest nasze uświęcenie. Bóg nie może na to nie odpowiedzieć. Kiedy odpowie? To sekret Jego mądrości i Jego opatrzności. Pewne jest jednak to, że On pragnie świętości wszystkich swoich stworzeń. Razem ze świętym Ojcem Stanisławem Papczyńskim wołajmy do Bożej Opatrzności: zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, która wszystkim rządzisz i wszystkim kierujesz, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, która czuwasz i opiekujesz się każdym stworzeniem, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, która zaspokajasz wszystkie nasze potrzeby, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, godny celu miłości aniołów i ludzi, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, nadziejo naszego zbawienia, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, pociecho Kościoła pielgrzymującego, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, drogo do nieba, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, wyprowadzająca z wszelkich niebezpieczeństw, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, skarbnico wszelkiego dobra, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, wspierająca sprawiedliwych, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, ratunku grzeszników, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, pocieszenie nieszczęśliwych, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, ucieczko w każdej potrzebie, zmiłuj się nad nami.
Opatrzności Boża, ukojenie serc naszych, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, schronienie udręczonych, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, skuteczny leku na wszelkie strapienia, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, nasycenie głodnych, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, wsparcie ubogich, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, podporo wdów i sierot, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, czuwaj nad nami, zmiłuj się nad nami. Panie Ojcze Wszechmogący i Dobry, który przez swą opatrzność prowadzisz nas i ochraniasz w każdej chwili naszego życia, naucz nas być zawsze posłusznymi Twojej woli, abyśmy kiedyś mogli wielbić Cię i dzięki Ci składać bez końca, zjednoczeni w chwale Twego Królestwa. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.